Ta historia wydarzyła się całkiem niedawno, a jej bohaterem jest wilk Szary. Szary poznał piękną Biankę, zakochali się, ale jego skrajny egoizm niszczył ten związek.
Że moje co takiego?
To, że myślałeś tylko o sobie. Zatem wysłałam cię na wyprawę, która miała otworzyć ci oczy na...
Przepraszam bardzo, kto opowiada tę historię, ja czy wy? No i wtedy Szary spotkał mnie, a ja zainspirowana jego intelektem zamieniłam go w barana. Szary musiał podjąć tytaniczny trud, by nauczyć się żyć wśród owiec.
Siemanko, zaczynamy imprezę! Cześć dziewczynki! Wystarczy mnie dla wszystkich!
Czy wy musicie mi ciągle przerywać? Więc kiedy dawne stado Szarego zaatakowało wioskę owiec, on musiał jej bronić.
A ciosy karate ćwiczyłem z bratem i przykład na filmie! A potem zamieniłem się z powrotem w wilka i wszyscy żyli długo i szczęśliwie. I bum, puenta.
Czyżby?
No, wiadomiks! Co jest?
Ja dokończę tę historię.
Tylko bez spoilerów, proszę!
Owce i wilki nigdy nie będą żyć razem.
Wilk w owczej skórze dwa.
Kochani, w związku ze zbliżającym się atakiem wilków przedstawiam wam niezawodną zabudowę defensywną mojego projektu! Eee...
Ciąg dalszy w kinie.
Wilk w owczej skórze dwa. Zamiast się zjadać, lepiej się dogadać. W kinach od drugiego sierpnia.